Kolejny raz jest nam dane przeżyć taki piękny moment, kiedy miłość do Jezusa jednego z młodych ludzi doprowadza go do tego momentu, w którym gotów jest powiedzieć tak i złożyć swoje pierwsze śluby. Dzisiaj wyjątkowy, wyjątkowa chwila dla tej wspólnoty parafialnej, dla Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia, Sanktuarium Kalwaryjskiego w Wielu, bo to jeden z członków tej wspólnoty, Jakub, który tutaj wzrastał od dzieciństwa, potem był małym ministrantem, większym ministrantem, dużym ministrantem, też ceremoniarzem, angażował się w różne wspólnoty, w akcję katolicką, młodzieżową, K S M i inne wspólnoty. Jako pierwszy z pocieszonych, tak tutaj słyszałem, składa śluby zakonne. Nie pocieszonych, tylko przemienionych, ale może też pocieszonych. To jest na pewno piękny, piękny czas, piękny moment i też dla ciebie pewnie jakiś taki moment ważny w życiu, bo to, co się działo do tej pory, jakoś zmierzało do tego momentu, prawda? To wszystko, co łaska Boża czyniła w twoim sercu od dzieciństwa przez młodość, owocuje właśnie tą chwilą. To jest ten właśnie czas, kiedy to wszelkie dobro, które Pan Bóg ci w życiu okazał, ta Jego miłość, której doświadczałeś, te pragnienia, pasje, pragnienia, które wlewał w twoje serce, zaowocowały tą decyzją, tą gotowością, tym darem z siebie. Różne są motywacje, które kierują ludźmi podążającymi za Jezusem. Dzisiaj wspominamy jednego z apostołów, Bartłomieja. Też ciekawe, że to właśnie dzisiaj w to święto, w tego właśnie patrona masz swoje pierwsze śluby. Warto to zapamiętać, bo to może być jakiś bardzo ważny duchowy drogowskaz dla ciebie w życiu. W to święto uświadamiamy sobie, że motywacje, jakie towarzyszyły nawet apostołom czy uczniom Jezusa, były bardzo różne. Może spróbujmy wymienić chociaż niektóre, tak domyślając się po tekstach Ewangelii, jak to mogło być.
Wydaje się, że część apostołów podąża za Jezusem, czy uczniów podąża za Jezusem dlatego, że czyni cuda, znaki. To ich fascynuje, chcą być blisko. Część z uczniów to pobożni Żydzi, którzy oczekują przyjścia Mesjasza i słyszą, że to jest Mesjasz, a więc chcą być blisko, bo to jest wyjątkowy moment historii Izraela. Część idzie za Jezusem dlatego, że czuje się przy Nim dobrze. Część idzie za Jezusem dlatego, że jest wspólnota, która go otacza. Są apostołowie, są niewiasty, są inni ludzie, którzy tłumnie towarzyszą Jezusowi i w tej wspólnocie czujemy się pewniej niż gdzieś tam w samotności. No pewnie były też inne motywacje. Nie wiem, jakimi motywacjami kierował się Judasz, jakimi motywacjami kierowali się inni, ale można powiedzieć, były też jeszcze płytsze motywacje. Dlaczego mówię o motywacjach? Dlatego, że widzimy w dalszym toku tej historii podążania tych ludzi za Jezusem momenty trudne, momenty krytyczne, które sprawiają, że jedni odchodzą, drudzy, drudzy się załamują. Czasami znów Pan daje im łaskę na rozpoczęcia na nowo. Wydaje się, że tutaj kwestia motywacji jest dość zasadniczą kwestią. Nie zawsze człowiek ma głębokie motywacje na początku drogi. Ma takie, jakie ma. I to też jest chyba miłe Panu Bogu, bo On jakby wie, że akurat to serce można porwać do podążania za Nim w oparciu na przykład o takie motywacje. O, dzieje się, idziemy, prawda? Dzieje się, idziemy. Ale Pan Jezus też wie, że z takimi motywacjami nie jest się w stanie podążać za Nim do końca życia. Dlatego będzie te motywacje pogłębiał, będzie je też zmieniał, będzie je czynił bardziej świętymi, pięknymi. Wydaje się, że jedyna motywacja, która może przetrwać próbę czasu, bez względu na to, jakie, o jakim powołaniu mówimy, bo to tak samo tyczy małżeństwa. Jedyna motywacja, która jest w stanie przetrwać próbę czasu, to jest motywacja miłości.
Tylko miłość jest w stanie przetrwać próbę czasu. Tylko motywacje płynące z głębokiej miłości są w stanie przetrwać wszystkie próby czasu. No ale miłość to nie tylko uczucie. My wiemy, że miłość to przede wszystkim wybór, gdy chodzi o nas, ale miłość to też osoba Ducha Świętego. Święty Paweł apostoł powie, Duch rozlewa w naszych sercach miłość. Zatem powinniśmy cały czas, szczególnie osoby, które wchodzą na tak wrażliwą drogę życia, jaką jest konsekracja zakonna, rezygnując z małżeństwa, rezygnując z wielu pięknych dróg, które są dane człowiekowi, to motywacja głębokiej miłości do Jezusa musi być tą, najwa- tą najważniejszą. W zasadzie powinniśmy każdego dnia prosić: Panie, daj mi Twoją miłość, rozpal miłość we mnie. Dzisiaj bardzo wielu młodych ludzi boi się podjąć jakąkolwiek decyzję, ponieważ pojawiają się różnego rodzaju lęki. Boimy się, czy damy radę, czy życie, życie nie będzie za trudne, czy ktoś nas nie oszuka, czy ktoś nas nie zawiedzie, czy w obliczu różnych doświadczeń, chorób, problemów materialnych, innych, w obliczu jakichś ludzi, których będą nam utrudniać tę drogę, po prostu wytrwamy, damy radę. A jeszcze dodając własne słabości, kryzysy i tak dalej, tym bardziej. Święty Paweł apostoł powie, miłość usuwa lęk. Kto się lęka, to znaczy, że nie wydoskonalił się w miłości. I znów wracamy do tego najważniejszego motywu. Miłość. Święta Teresa, Dzieciątka Jezus, kiedyś powiedziała, miłość mi wszystko wyjaśniła. Kiedy Duch Święty działa w naszym wnętrzu i upadamnia nas do Jezusa, to przede wszystkim rozpala w nas fascynację i miłość do Jezusa. To będą różne fascynacje. Będziemy się fascynować pięknem Jego oblicza, będziemy się fascynować Jego słowem, mądrością Jego Ewangelii, miłosierdziem, będziemy się fascynować Jego bliskością, tym, że się otwiera dla wszystkich kategorii osób. Różne fascynacje. Będziemy też doświadczać Jego miłosierdzia, miłości osobiście. I to powinno ciągle być rozważane w sercu. Tak jak Maryja, Ewangelia mówi, ona wszystkie te sprawy zachowywała i rozważała w swoim sercu. Dlatego znajdywała coraz to nowe motywy miłości.
A więc miłość zachowywała jej wierność. Miłość sprawiała, że radośnie podążała za Jezusem. Miłość sprawiała, że w obliczu doświadczeń, dramatycznych momentów ciągle pozostawała wierna. I w naszym życiu będzie dokładnie tak samo. Zatem tak jak oddychamy codziennie i dlatego żyjemy, tak też powinniśmy oddychać miłością, by ten motyw najgłębszy był inspiracją do każdego kroku na drodze naszego powołania. Może być tak, że w pewnym momencie zaczynamy fascynować się już samą radością kroczenia za Jezusem. Tym, że razem z Nim coś budujemy, razem z Nim coś tworzymy, że uczestniczymy w jakichś wielkich akcjach duszpasterskich, ewangelizacyjnych i czasami uważamy, że ta sama akcja już jest czymś tak istotnym, że to daje satysfakcję, to daje ten wiatr w żagle. Ale okazuje się, że gdy w tym zabraknie miłości, bardzo szybko można wszystko stracić. Nawet największe akcje duszpasterskie, kiedy nie będzie im towarzyszyła motyw miłości, będą tylko jakąś działalnością, która będzie powodowała jakąś satysfakcję, która sprawia, że będziemy się chwilę dobrze czuli. Ale jeżeli temu wszystkiemu nadamy motyw miłości, no to będziemy czuli się prawdziwie szczęśliwi. I gdy nie będzie nam dane robić tego, co lubimy robić, nadal będziemy szczęśliwi. Więc prośmy dzisiaj Ducha Świętego, aby ogarnął i ty też, bracie Jakubie, proszę o to nie tylko dzisiaj, ale od dzisiaj zawsze, aby Duch Święty rozlewał miłość w twoim sercu, aby wszystko, co czynisz, jak najbardziej profesjonalnie, mądrze, z głębokim przemyśleniem, żeby zawsze było okraszone motywem jak najpiękniej, głębszej, najpiękniejszej miłości do Jezusa. Kiedy cokolwiek zaczynasz, módl się o to, żeby to było z miłości do Jezusa. Jeżeli cokolwiek realizujesz, proś, aby to było nadal czynione z miłości do Jezusa. Jeżeli coś zrobisz, nadal uczyń to sposobem wyrażania miłości wobec Jezusa. Wtedy będziesz wzrastał w tej łasce konsekracji. Wtedy ona cię wyniesie na wysoko, wysoko na ten poziom świętości. Sprawi, że będziesz też świadkiem, ponieważ autentyczna miłość sprawia, że nie musimy nic mówić, a świadectwo jest tak mocne, że wszyscy się wokół nas będą zmieniać.
Aby właśnie ta miłość szczególnie z Ciebie promieniowała, żeby wszyscy spotykający się z Tobą widzieli, że kochasz Jezusa i dlatego jesteś przy Nim. Dlatego czynisz to, co On Ci każe, dlatego każdy czyn jest naznaczony właśnie tą motywacją. Amen.